Witajcie. Mam na imię Ewelina, ale w sieci znajdziecie mnie jako Unanę. W dzisiejszym nagraniu chcę Wam pokazać nowości, jakie przywiozłam z 10. edycji zlotu Art n'Craft w Krakowie. To mój identyfikator ze zlotu. Zacznę może od paczki powitalnej, jaką otrzymały osoby, które jako pierwsze przybyły na zlot. Studio Forti, czyli jeden z organizatorów zlotu. W papierowej torebce znalazły się różne przydasie. Tekturki z napisami, różne karty do journalingu, naklejki oraz papiery w formacie DL. Projekt Planer, czyli kolejny organizator, zestaw wkładów do planera Finanse, Passion Scrap, mała kolekcja About You. Malutki harmonijkowy albumik z Eco Scrapbooking, wstążka Old Fashion Ribbon w ciemnym brązowym kolorze oraz ołówek z napisem Tworzę, więc jestem oraz Art and Craft. Ze Scrapkowo torebka przydasi, a w niej różne dodatki florystyczne, takie jak listki, sztuczne kwiatki, jarzębinki i karty z piątku 13 oraz standardowa ulotka.
Na zlot przygotowałam pracę na konkurs na kartkę jubileuszową. Zdecydowałam się na taką w formie cyfry 10. Ozdobiłam ją logo zlotu oraz kwiatami z tkaniny. Praca zdobyła wyróżnienie i nagrodę. A w niej ołówek z napisem Jedz, śpij i skrapuj, przypinka Scrapbooking Shop, kolekcję papierów Studio 40 Winter Fun, wkłady do planera z Projekt Planner, zestaw dodatków i papierów Craft O'Clock oraz papiery i dodatki Zoju Design. Przed zlotem zrobiłam zakupy w sklepiku Gosi, a w nich tusz Distress Oxide Salvage Patina, pręciki do kwiatków, maska cegiełki, bloczek uzupełniający Mintay Little One oraz taki sam z kolekcji Elodie, malutkie magnesy. Oczywiście w paczce znalazły się też różne gratisowe paski, dodatki do wycinania. Bardzo podobają mi się te etykiety. Zdecydowałam się na uzupełnienie ulubionych kolekcji Craft O'Clock Bratnie Dusze, Kwiatowa Fiesta, Odrobina inspiracji. Wzięłam też kilka arkuszy zielonych papierów do wycinania listków, elementy do wycinania Mintay Little One oraz całą kolekcję męską Mintay Garage. W paczce znalazł się też kit za złotówkę do wykonania różanego albumu.
Kit przysługiwał przy zakupach za 150 zł. Znalazły się w nim wszystkie elementy do wykonania albumu: papiery, dodatki do wycinania, tekturki i okładka. Album zapowiada się pięknie, a różany motyw jest cudowny. Już się nie mogę doczekać, aż go stworzę. Na pewno się nim pochwalę. W Laserowe Love kupiłam kilka arkuszy starszych kolekcji. Były po złotówce. Wykorzystam je na warsztatach wielkanocnych z dziećmi oraz tekturki na chrzest i pierwszą komunię świętą. Reszta to prezenty. Kolorowe paski pasujące do różnych kolekcji, tekturki, ślubna, wielkanocna, gitara oraz uroczy wilk, a także arkusze 30 na 30 z elementami do wycinania. Prezent był dla osób, które udowodniły, że lubią stronę producenta na Facebooku. Dodatkowo można było zdobyć rabat na 15% na zakupy do końca marca. Jak widzicie, będę miała co wycinać. W Paper Heaven tym razem kupiłam tylko kilka arkuszy papieru. Z kolekcji Niczym Tchnienie, okładka Złote Sny z myślą o wycinaniu listków i zielony oraz różowy kapuśniaczek, czyli starsze kolekcje, które bardzo lubię.
W Zoju Design kupiłam 6 arkuszy papieru numer 3 z najnowszej kolekcji, które wykorzystam w projektach komunijnych. Papiery są delikatnie zielone z odcieniami złotego i pudrowego różu. Myślę, że są bardzo uniwersalne. Zdecydowałam się też na pasek z napisami na różne okazje. Są czarne i białe. Oraz coś, co mnie zachwyciło. Przecudowne kalki z nadrukiem kwiatowym. Są śliczne. W Scrapkowo skusiłam się na kolekcję papierów Scrap and Me Celebration 2 oraz Touch of Spring od Alchemii oraz wykrojnik, ramkę z Craft Passion. Dostałam też od Kingi fajny drewniany nożyk z logo sklepu. Przed zlotem zamówiłam w Studio Forty wstążkę gnieciuszkę, pastelowe półperełki oraz najnowsze stemple napisy. Przydadzą się do ateciaków. Na osłodę dostałam lizaczka z podziękowaniem za zakupy. W Snip Art wpadło tylko kilka tekturek oraz malutka maska z trybikami. Nutki to prezent do zakupów. Od tego zakupu powinnam zacząć, ponieważ nie kupiłam go w październiku na zlocie i bardzo żałowałam. Z Projekt Planner zamówiłam piórnik na długopisy. Uwielbiam tak zapakowane zamówienia. Czuję się wtedy wyjątkowo potraktowana, a radość z odpakowywania jest jeszcze większa. Piórnik ma cudowny, błękitny kolor. Mój ulubiony. Na pewno będzie towarzyszyć mi na co dzień. Kolejne to zakupy w Scrapbooking Shop. Zamówiłam sobie postacie od Tima Holtza. W paczce jest 83 sztuki. Nóż introligatorski z We Are oraz stempelek.
Nie popatrzyłam na rozmiar i aj, ma około 7 na 7 cm, czyli dość duży. Cóż, będę musiała znaleźć mu zastosowanie. Kupiłam też perełki Nouveau Vintage w kolorze brudnego różu, Dusty Rose i małe stemple przeszycia oraz bloczek papierów dodatkowych Minta i Elodie. Jeśli uważnie oglądacie, to na pewno zauważyliście, że zdublowałam sobie zakupy. Dokładnie, papiery wcześniej zamówiłam w sklepiku Gosi. Ale popatrzcie, są tak cudowne, że na pewno je wykorzystam i powstanie wiele projektów. Ostatnie zakupy to Agateria, choć robiłam je jako jedne z pierwszych. O, znalazła się przypinka z paczki powitalnej. Wybrałam maski girlandy i listeczki. Piękną warstwową komunijną tekturkę oraz stemple. Kleks, napisy i popatrzcie, ten napis o kawie, kawa to przyjaciółka skraperki, to o mnie. Oraz stempel kratka. Dokupiłam też do pracowni organizery na tusze i puder miedziana rdza. Patrzcie, jak pięknie się mieni. Na stoisku odebrałam też nagrodę za live'a. Otrzymałam maskę Piękne ażurowe serca, stemple z sentencjami, I tekturki, rameczki. To już wszystkie przydasie z Art n'Craft. Poszalałam, ale zlot jest dwa razy w roku. A Wam co wpadło w oko? Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia.